Witam Was w serii Potrzymajmidrina. W tym odcinku moim gościem jest arcymistrz w strzelaniu dynamicznym Marcin Tausiewicz. Witam serdecznie.
Dziękuję za zaproszenie również.
Co dzisiaj dla nas przygotowałeś?
Dzisiaj przygotowałem dwóch wspaniałych zawodników, dwie konkurencje strzelone w klasie Open przy wykorzystaniu dwóch rodzajów broni. Strzelby i pistoletu. Wyposażeniem obowiązkowym są okulary, czyli ochrona wzroku. Wyposażyć się w słuchawki aktywne. To są słuchawki, które możesz mieć cały dzień na e, uszach. Mają wbudowany mikrofon, który umożliwia komunikację, ale w momencie e, huku, wystrzału, czy naszego, czy jakiegoś powiedzmy na sąsiednich osiach, spowoduje wyciszenie jego i ochronę twojego słuchu. Na co dzień używam amunicji do, do tej strzelby śrutowej w dwóch e, odmianach, dwadzieścia osiem gram i dwadzieścia cztery. Chodzi o to, że jedna jest troszkę mocniejsza, druga słabsza. Magazynek ładuje się w ten sposób. Srebrnym do, do tyłu <laughs> naciskasz magazynek i wsuwasz tutaj pod taką kryzę, która wystaje. Mhm. Żeby magazynki nie trzymać w kieszeniach czy gdzieś tam z tyłu w ko- kołczanie, używamy pasów strzeleckich z ładownicami. Pas strzelecki montujesz prawie tak jak zwykły pasek do jeansów. Pas zewnętrzny nalepiasz albo wlepiasz sobie w ten pas wewnętrzny. To urządzenie pomoże nam mierzyć czas, pomoże nam mierzyć szybkość twojego strzelania. Dobrze, obejrzymy cele, jak wyglądają, z czym się będziesz musiał zmierzyć. To są tak zwane popery. Z daleka to wygląda jak lizak. To są cele tak zwane właśnie zero-jedynkowe, czyli jeden strzał i widzisz od razu, że, że jest e, trafiony.
Tutaj jest super sprawa, że mm, celuje się po prostu czerwoną kropeczką. Czyli tak jak kiedyś ja strzelam z wiatrówki, bo moje jedyne doświadczenie w strzelaniu to jest wiatrówka, to tam jest muszka i szczerbinka i dużo dłużej trwa celowanie, żeby to naprowadzić wszystko.
Jeżeli masz doświadczenie, bo miałeś wiatrówkę, to jesteśmy w domu. To naprawdę będę musiał się zacząć mocno martwić.
Jedzie babcia z zakupów wraca. Na co była promocja?
No jabłka oczywiście.
Na jaki kaliber?
Słuchajcie, wózek naprawdę się przydaje, oszczędza plecy.
<laughs> Ładowanie też na czas robisz, czy nie?
To nie, to mi daje e, w, troszeczkę czasu na uspokojenie nerwów, na zaplanowanie przebiegu. No taki, taki odstresowywacz.
Teraz posłuchajcie uważnie, bo to jest konkurencja numer jeden.
Pozycja startowa jest dowolna. Te czerwone paliki, które widzimy, one wyznaczają tor, po którym możesz się przemieszczać.
Ja mogę być tylko pomiędzy tymi palikami, tak?
Tylko w środku. Mamy kilka celi, to będą tylko popery, czyli te takie lizaki z główkami. Kucnij proszę. Jeżeli zajmiesz taką postawę, przy każdym innym sporcie ona byłaby ok, tylko że podczas strzelania musisz strzelać szybko z czegoś, co daje troszeczkę odrzutu. Jeżeli będziesz strzelał, a będziesz przyjmował, widzisz, Od, od, odrzut, jeżeli nie skompensujesz tego odpowiednim balansem ciała czy ustawieniem ciała, to się wywrócisz.
No.
Tak.
Czy ja muszę tam się wychylić tak mocno? Bo tutaj stąd powiem wam, że nie widać tego jednego popera, będę musiał tak się W ten sposób wychylać?
A Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Zobacz, doświadczenie, intuicja podpowiada ci, że ta postawa będzie stabilna.
Okej, to powiedz mi jedną rzecz. Tutaj się liczy czas, tak? Jak to szybciej, ten wygrywa.
Kto szybciej i celniej. Pamiętaj, że jeżeli razisz wszystkie cele, czyli skutecznie je zneutralizujesz i będziesz miał super turbo czas, prawdopodobnie wygrasz tą konkurencję. Jeżeli zrobisz to, a nie trafisz do któregoś popera, konkurencja będzie biła brawo i przegrasz.
Okej, czyli nie jest ważne, ile wystrzelę tych naboi. Mogę sobie strzelać ile chcę, bylebym to jak najszybciej ukończył, tak?
Możesz, tylko pamiętaj, że każdy nadprogramowy strzał to jest co najmniej sekunda, która będzie działała na twoją niekorzyść.
Okej, ona nie jest dodawana po zakończeniu programu, tylko ona po prostu w trakcie to mi zabiera czas.
Gotowy?
Gotowy?
Proszę, to jest oręż. Uwaga! Jeśli skończyłeś.
Tak.
Wstań proszę, wypnij magazynek. Dobrze, przeładuj. Bardzo dobrze, oddaj strzał kontrolny. Odsuń zamek jeszcze raz. Włożę flagę bezpieczeństwa. Opuść zamek i lufa w górę. Bardzo dobrze. Twój czas to dziewięć dwadzieścia cztery.
Z jednym pudłem.
Niestety trzeba się liczyć z tym, że czasami pojawi się błąd. Zdarza się on nawet najlepszym.
Dobra, coś do poprawy tak na pierwszy rzut oka, co było największym błędem moim?
Nie ma takiego błędu. Naprawdę. Przemieszczasz się bardzo szybko, bezpiecznie poruszasz się z bronią. Można byłoby popracować, bo to nie jest błąd, nad pewnością oddania strzału.
Dobra, zapamiętujemy dziewięć dwadzieścia cztery i teraz pora na mistrza, zobaczymy, jak to się powinno robić.
Dobrze. Wow, to będzie wyzwanie dopiero. Utrudnienie z mojej strony, ja wezmę tylko jeden magazynek. <laughs>
A przypominam, że w jednym jest dziesięć.
Dobrze, tylko jeszcze najważniejsza sprawa, potrzymaj, trzeba zresetować tor. Niestety sam on się nie zrobi.
Gotów?
Z poświęceniem myślałem, że się nie położy, a on się kładł, ale jednak.
Czas sześć dziesięć. Mega czas. To było fajne, jak tak się rzuciłeś, czyli powiedz mi, po ostatnim strzale można już wypaść za tor, tak?
Można? Ja wypadając strzeliłem jeszcze raz do popera, który już się kładł, po prostu o...
To tak jak piłkarze ręczni, już lecą w powietrzu, robią rzut i wpadają dopiero na te pole karne, na które nie można wchodzić, tak?
Tak.
Dobra, czy mamy jeden zero, czy mogę prosić ciebie o drugą szansę na tym torze?
Dobrze, mamy tor obok. E, on będzie wyglądał, on będzie wyglądał tak samo, ale nie do końca tak samo, bo zwróć uwagę, że będziesz musiał się wychylić w stronę, która nie jest twoją dominującą, więc tutaj może być mały problem.
Nie no. Okej.
Ale podpowiem ci jedną rzecz, dzięki której e, będziesz miał szansę je pokonać.
Dawaj.
To jest drugi kolimator. Mamy, mamy, mam dwa kolimatory.
Drugi celownik, tak?
Tak, drugi celownik. Ten celownik używa się właśnie w takich sytuacjach, kiedy masz ciasny kąt.
A, pff. <laughs> Tutaj już będę leciał na pewno.
Tor numer dwa. Gotowy?
Tak?
Uwaga!
Dobrze. Czas dziesięć dwadzieścia sześć.
Jest trochę trudniej.
Niewiele, niewiele wolniej, ale to jest bardzo trudna pozycja.
Jest trudniej, już y, miałem ten problem, że mocno się wychylając, wiedziałem, że trochę muszę odsunąć kolbę od barku, ale też wiem, że to jest niebezpieczne, bo może mnie uderzyć, więc to było takie e, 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 wysuwanie się coraz dalej.
Jedyna rzecz, którą jeżeli zastosowałbyś, strzeliłbyś to o wiele, o wiele szybciej, używałeś głównego kolimatora.
To mi się właśnie pomyliło, dopiero chyba po drugim strzale z tych poperów, dopiero przełączyłem na ten...
Przypomniałeś sobie o tym drugim.
Tak.
Ale tak czy siak, naprawdę jest dobrze. Bez tutaj wazeliniarstwa, także... Mogę cię dotknąć, mistrzu? <laughs>
Gotowy? No nie wiem, czy za szybko dla tego timera, czy co, bo jest pokazane zero siedemdziesiąt jeden, więc... <laughs>
Żeby timer poprawnie sczytał, musisz przynajmniej pierwszy strzał i ostatni zrobić tuż przy zawodniku.
Okej, czyli stałem za daleko.
Tak. To nie jest mój czas, chciałbym mieć, ale no niestety nie.
Dobra, czyli sprawdzimy po prostu na nagraniu, ile tam było, ale to było <laughs> bardzo porównać do tamtego, jak nie szybciej nawet.
Możemy strzelić jeszcze raz, nie ma problemu żadnego.
Nie. <laughs> Nie dam ci tej zabawy dobrej.
<laughs> Dobra. <laughs> Dobrze.
<laughs>
E, broń krótka. To jest normalny pistolet, z tym, że jego upgrade polega na dodaniu takich elementów jak kolimator, czyli dokładnie taki, jaki mamy przy strzelbie, e, kompensator, czyli taki, jaki mamy przy strzelbie, tylko jest troszeczkę mniejszy, ale zasada działania jest dokładnie taka sama. Ona ma nam e, zniwelować odrzut i podrzut i spowodować, że będziesz mógł strzelać szybko, ale broń będzie praktycznie stała w miejscu. E, Konkurencja jest o tyle trudniejsza, że amunicja, której używamy, to jest kaliber dziewięć milimetrów, to jest dwanaście.
Okej.
Różnica, jak widzisz, jest diametralna. I teraz, żeby trafić takim pociskiem, musisz być mega złożony i mega pewny tego, co chcesz zrobić. Najczęściej, ponieważ to są magazynki metalowe, więc żeby chronić też palce, bo ładujesz setki tysięcy sztuk czasami. Więc jest urządzenie, które pomaga nam oszczędzić palce, ale też oszczędzić czas ładowania. Nakładamy je na magazynek. Zobacz, jak to jest dzisiaj nieproste. Ten dzyndzelek to jest tak zwany raker, czyli rączka przeładowania. Tu mamy bez-, bezpiecznik, który po odbezpieczeniu umożliwi nam strzelanie. I w momencie, kiedy wprowadzimy pusty magazynek do rękojeści, zamiast chwytać za zamek, chwytamy za rączkę, przeładowujemy i jesteśmy gotowi do strzelania.
Okay. <laughs> To chyba nie to. Ech, pamiętajcie, z kodem rekordzista dziesięć procent. Olimp Sport.
Pierwsza konkurencja pistoletowa będzie polegała na jak najszybszym ostrzelaniu celi metalowych, w tym przypadku poperów. To jest pięć poperów. Mam nadzieję, Wojt, że się uda bardzo, bardzo szybko. Eee, trafić oczywiście. Zawodnik gotów?
Gotów?
Uwaga!
Gdzie ta, gdzie ta?
Dobrze.
Wiecie, z czym miałem problem? Ze znalezieniem yy, tego lasera. Nie mogłem go w ogóle znaleźć, czy jest za nisko, czy za wysoko. Potem jak już nacelowałem, to elegancko to poszło, ale <laughs> znaleźć ten celnik najpierw.
Przypominam ci, że robisz to pierwszy raz, zresztą widzieliście. Muszę ci powiedzieć, że czas, który zrobiłeś, godzina piętnaście sekund. <laughs> sześć dziewięćdziesiąt cztery.
sześćdziesiąt.
I to był pięć strzałów, pięć celi, także wszystko dokładnie tak, jak to powinno wyglądać. Gratuluję, naprawdę bardzo dobry wynik.
Dobra, twoja kolej, tak?
No, pff, niestety. Gotów? Broń do sprawdzenia. <laughs> Strzał kontrolny, kabura.
dwa sześćdziesiąt siedem. pięć strzałów z wyjęciem broni, dwa sześćdziesiąt siedem.
Tylko dlatego, że nie zgubiłem kropki. Gdybyś odnalazł kropkę, czas byłby pewnie bardzo podobny.
Ostatnia konkurencja, powtarzamy tor, tylko teraz robimy to z pistoletem, a nie ze strzelbą.
Zawodnik gotów?
Gotów?
Uwaga! Dobrze.
Kompletna porażka. Wiecie, co się stało? Podczas biegu niechcący zabezpieczyłem z powrotem broń i potem jak się ustawiłem, to nie mogłem strzelić, bo była zabezpieczona i musiałem znowu dopiero klikać to, łapać znowu celność. Ja pierniczę.
Nie jest tak źle. Przypominam ci, że to jest twój pierwszy raz. Ludzie, zanim zaczną biegać i realizować takie tory, spędzają z trenerem naprawdę ciężkie godziny. Jest ciężki szlif umiejętności i zachowania. U ciebie wychodzi to bardzo dobrze. Widziałeś przy strzelbie, co się działo.
Gotów?
Jak widzisz, ja też raz nie trafiłem. Też, wiesz, <laughs> presja czasu, ale, ale jednak skutecznie udało mi się to.
siedem dwadzieścia osiem.
<laughs> Dziękuję bardzo, ale to ja chciałem ci podziękować, bo naprawdę to, co dzisiaj zrobiłeś, pokazało, że kurczę, muszę mocniej się zmobilizować do roboty, bo młodsi gonią. <laughs>
<laughs> Posłuchajcie, czas spędzony z Marcinem dzisiaj to była prawdziwa przyjemność. Chciałem ci bardzo podziękować, to było dla mnie super przeżycie.
Dla mnie również i dziękuję za wyróżnienie.
Tylko zwycięstwo!